Dzisiaj pijemy Michalera
Michaela.
z Biedronki, Pierdonki, za tylko za jedyne, tak, z Biedronki, za jedyne 5 zł.
Z Biedronki?
<laughs> Michaela. <laughs>
A jak to wyszczeli?
Panocku, jak to pięknie wygląda.
A jak to wyszczeli w domu?
<laughs>
Na sufit?
To będzie lepsze wyświetlenia. Michaelu, grzybka trzeba ściągnąć. Dobrze. Tak wygląda ten Michael z Biedronki, tylko i wyłącznie jedyne za 5 zł. Nie otwieraj, bo wybuchnie. Dobra, idziemy. Otwierasz? Kurwa, nie w tą stronę. Kurwa, nie pizgo. Kurwa, szkielet. Pierdoli. Michał. Z Biedronki.
Jezu, ja się boję. W tamtą stronę. Ale zimno.
O, Michael z Biedronki. Zdróweczko. Także, kochani, no, dupy nie urywa, ale to zawsze jest Biedronka. To jest Polska, tu się pije. Co mogę powiedzieć? <laughs> Wykrzywia mordę. Wykrzywia mordę. Półsłodki. Wytrawny. No.
Jak jest pół słodki, to nie może być wytrawny.
Jeden chuj, jak to zmienię, to znowu. Jak widzisz, Michalikan, Michałek z Biedronki.
Michał.
Tylko i wyłącznie za 5 zł. Jedyne 5 zł, a upierdolić się można, jakby się 2, 4 piwa można było się napić. Ma procent, o ja cię pewnie, 10% alkoholu, 75 ml alkoholu. <clears throat> Także <clears throat> no i co wam powiedzieć, kochani?
To po prostu polski szampan z Biedronki, z Biedronki. W smaku jak polski jabol, tylko trochę taki klasę wyżej. Słodki winogronowy smak. Znaczy, robię właśnie recenzję, unboxing tego właśnie trunku na Sylwestra. Jak ktoś nie ma więcej pieniążków, tylko 5 zł, a chce się napierdolić, no to proszę sobie wziąć dychę, pójść do Biedronki i zakupić sobie dwa Michałki i napierdolić się jak księciunio. Nie za 2 złote, jak to pan Czesław z YouTube'a powiedział, napierdolę się jak księciunio. Ja się napierdolę jak księciunio za 5 złotych. No, także polecam wszystkim na Sylwestra. Jak widzicie, zdrówko wszystkim youtuberom. Mówię wam, kochani, łapkę w górę, miły komentarz i subskrypcję. Dziękuję wam, kochani, że wbiliście nam tyle subskrypcji na kanał. Odnoszę się do DJ Pablo. Proszę, zrób trochę więcej show, żeby podnieśli nam oglądalność. Trzymaj się, hej. Pozdrawiam z Gliwic. Kochani, szczęśliwego nowego roku. Niech wam się darzy w tym nowym roku, 2020 roku. I żeby wszystko to sobie wymarzycie, żeby to wszystko wam spełniło. I dużo pieniążków wam życzę, kochani. I dużo subskrypcji na YouTube, każdym youtuberom po kolei. Także widzimy się po świętach. Cześć, salut.
Po nowym roku.
Dobra. Po świętach.
Po nowym roku.
Po nowym roku.